Hej, witam już bardzo serdecznie w kolejnej walce online z gry Dragon Ball Sparking Zero. Jak widzicie, wybrałem tutaj Team Łysoli. Nagrywam tą walkę tak na szybko, bo chcę stosować drugi program do nagrywania, bo Action jak zwykle zrobił salto na plecy i postanowił, że nie będziesz sobie nagrywał Sparking Zero Actionem.
互いに高 みを目指して いこ うじゃない。稽古をつ けてやる。
Nie będziesz, nie będziesz. Nie będę ci się wyświetlał. Tak miałem też z innymi rzeczami i chyba już wyjdzie na to, że wszystko będę musiał tym zasranym OBS-em robić. No i mamy przeciwnika. Nie musiałem na szczęście dużo czekać, no ale dlaczego miałbym długo czekać, jak tu gra prawie 100 tysięcy osób, a premiera oficjalna dopiero jutro. Moja drużyna Łysoli, Ten Shinhan, Muten Roshi, Spopowicz, Nappa i Krillin. A kogo mamy w enemy? Ha, klasyczka.
どんな相手であろうと、俺は手 を抜かん。
Goku Blacki, Gogeti, Vegito, Goku Ultra Instinct. Pokiego to jest 180 postaci, jak i tak każdy gra ty może około 20.
今日はお 前の息 の根が止まる日だ。
Ja wiedziałem, że tak będzie, ale w sumie coś będę denerwował z tego powodu. <laughs> To było do przewidzenia. Okej, zaczynamy pojedynek, postawa żółwia. Aj, zostałem już tutaj na ostro skopany na wejściu. Przyblokowałem, postawa żółwia ponowna. Aj, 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 dobra. Łysol, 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 kiblasty, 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 kiblasty. Dobra, teleporcik na plecy, teleporcik na plecy. Pięknie go tutaj trafiłem od pleców. I teraz żonglujemy, żonglujemy tutaj hamem. Ładujemy się, muszę tutaj walnąć sobie max powera.
いいものを見せて。
A, będzie już puszczał tutaj Transformerca.
ど う だこの髪の色。
Zmienia się tutaj w różową wersję dla dziewczynek, wiadomo. Barbie Girla mi tutaj odpali, ja to jestem prawdziwym łysym, kurczę, Sigma Alfą spod bloku. Szlug w gębie i dawaj papierosy! Komórę, kartę SIM może zostawić, menelu bity, mamy go! I lecimy na max powerze, kopiemy frajera. Tutaj jeszcze, aj kurczę, chciałem trójkątem z tego skontrować i mi niestety plan nie wyszedł. Dobra, od plecków go tutaj położyłem i ultimate'cik Kikoho! To jest kurczę filmowy ruch Tenshinhana. On tak cela zniszczył, po prostu skasował, zniszczył chłopa, zniszczył chłopa, no zniszczył chłopaka. Okej, załatwmy go szybko, póki ma mało życia. Czy on się właśnie kurczę wyleczył? Czy on tyle życia po prostu miał? Aj, przegrałem ten pojedynek niestety, przegrałem. Dobra, teleportowanko na plecy. Ładowanko, ładowanko, ładowanko. Czy to leci ultimate z jego... Nie, to jest chyba jego zwykły atak. Ta, postawa żółwia. Tankujemy to postawą żółwia. Trójkąt, aj kurczę! Te takie przebijanie nie zawsze mi niestety wychodzi tak, jak powinno wychodzić. Aj, te teleporty, jak ktoś to ogarnia. Widziałem, jak już tutaj się prochińscy playerzy tym posługują. To jest naprawdę chore. Ja raczej na pro playera zadatków nie mam, bo ja nigdy się jakoś nie spuszczam w bijatykach za mocno nad tym. Ale no kurczę, tak sadzić te teleporty za każdym razem to trzeba być naprawdę jednostką, powiem wam, naprawdę wybitną i nie są, bo to trzeba naprawdę robić precyzyjnie. A, zablokowałem je specjalnym blokiem. Aj, dostałem strzała na bombę, dostałem strzała na mordę. Mam je od pleców, teleporcik, teleporcik, kurczę, na on ma max powera, teleporcik, teleporcik na plecy, aj, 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 pierwszego Łysola mi tu wyeliminował Haum, kurczę, Goku czarny. Goku poprawnie politycznie, ale mamy tu następnego potężnego Łysola. Leci Krillin, leci, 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 leci we mnie. Leci, puka krecik w taborecik. Teleport, kurde łysy! Teleport!
O fuck, to mi nie wyjdzie, to mi nie wyjdzie, to mi nie wyjdzie, bo użyłem kamechy. No ta, oczywiście złapał mnie od razu. No, to jest kurczę ta różnica. Postacie, które mają ataki typu właśnie łapanie. O kurczę! Krillin to na dwie bomby zleciał. Dobra, ale mamy jeszcze Muten Roshiego. Muten Roshi na szczęście jest postacią mega mocną. Już go tutaj testowałem, się tak wyrażę. Ale ci kolejne użycie tego specjala ataku. Oczywiście blok mi nie wszedł! Dlaczego mi blok kurwa mać nie wszedł? Naciskałem ten zasrany blok! Tu, tu, tu trzymałem! Dobra, spokojnie jak na wojnie. Muten Roshi z nie takich rzeczy wychodził. Teleporcik. Aj, dlaczego on mi zniknął? Dobra, dobra, dobra. Uff, leży, leży. Goku Black pokonany. Kogo on tu ma następnego? A, Goku. No ta, mogłem się spodziewać. Ale czy mi ten teleport może, kurczę, raz wejść tak jak powinien, po Bożemu? Czy musi za każdym razem to wyglądać tak, jak wygląda, czyli nie najlepiej. Weszło łapanie, chociaż tyle, chociaż tyle. Mamy chwilkę, chwilkę, żeby odtaić. Ładujemy się do Max Powera. A! Ale go od pleców zrobiłem i teraz, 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 aj kurczę. Dobra, trafiłem z tego. Czy to zadziała? Czy to zadziała z tej odległości? No, chyba nie ma przysłowiowego wacka, że to nie powinno z tej odległości trafić. Trafiło. Mamy Hama. Meridian 1815. Czy ja już nie walczyłem? Nie wiem, te Mongoły to wszystkie takie same imiona mają. Teleportuj się czy coś! Teraz, teraz, teraz moja kolej. Dobra, łapanie weszło. Ładowanko, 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 ładowanko! Niech to trafi, niech to trafi. Na to chyba blok nie działa. To jest taki atak typu, że blok nie może na to zadziałać. I nie zadziała. Chyba, że się nie bronił, nie wiem, nie patrzyłem. No ferwor walki mnie kurczę oślepił. Łysa siła, łysa siła, łysa moc. Ładujemy się, ładujemy się. Ty, a co on stoi tak w miejscu? A, Transformersa chciał zrobić. Co to będzie? A, klasyka, Super Saiyan God. No Super Saiyan God w tej grze jest świetny. Oj kurczę, nie weszło, nie weszło, nie weszło. Nie weszło w czas. Ale te ataki to mają cooldown czasami, do cholery. Dobra, mamy Nappę! Mamy sławnego reżysera! Ja ci zaraz pokażę, kto tu jest prawdziwym, kurczę, super saiyańskim godem! Ach, dostałem na wejściu. Pół! Teleport! Na plecy! Jeszcze raz na plecy! Jeszcze raz na plecy! Jeszcze raz na plecy! Jeszcze raz na plecy, kurwa! Dobra, ładowanko. Czy on się znowu transformuje? No bezczelny. Teraz sobie Goku Blue włączył, ta? Ach, to jest ten brak tych ataków typu właśnie łapanie, kurczę, jakbym miał takie ataki, no to ta walka byłaby zdecydowanie, zdecydowanie prostsza, ale niestety nie mam jak na niektóre rzeczy po prostu reagować.
Dawaj, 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 teleport na plecy. Dobrze! Ładowanko. Full power. I lecimy!
全開で行くぞ。
Nie!
これがオラの奥の手さ。
Dobrze! Gdzie kurwa stajesz? To gdzie ona Kurwa! Kurwa no! A to jest ta różnica w tych zasranych destruction pointach! Walnij go napa, grubszy jesteś! Okej, niech to trafi, niech to trafi, niech to trafi, niech to trafi. Trafiło! Kiblas, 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 kiblas! Uff! Co on tam jeszcze wyjmie? A, jeszcze tapiona trzymał. Jeszcze w dupie tapiona trzymał. Dawaj szybki max power. Aj, kurwa, pojawił się! Pojawił się jakiego stary, kurwa, po 15 latach z paczką szlugów mi za plecami, niestety. Co ja tu jeszcze mam? Aj, Spopowicz! Spopowicz, ale się szybko ładuje. No to nieźle będzie. Spopowicz. Leci tu na mnie, ja też lecę na niego. To se poleciałem. Po prostu super, kurczę! Fajnie, że nie leciał w ogóle w jego stronę. Ładujemy się Max Powera, dobra, on też zrobi wieśniak Max Powera, ale się tym nie przejmujemy. Ale postała żółwia, postała żółwia, ale weźmiesz, kurczę, blok, naciśniesz wreszcie. Moja kolej, moja kolej, moja kolej, dlaczego jest ode mnie 30 razy szybszy? Ajajajajajajaj. Dawaj tego ultimate'a!
ぐちゅぐちゅにしてやる。
I kto tu będzie pierwszy? Kurwa! Ja byłem pierwszy, ale się zmęczyłem! Jak się ruszyć? Ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się! Dobra, on też jest zmęczony. On też jest zmęczony, spoko. On też jest zmęczony. Wstawaj, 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 pijaku! Dobra, i ładujemy się do Max Powera. Kurczę, on się mnie 4 razy szybciej ładuje. Może nie, może się ładuje tak samo. Okej, atakuje. Leci, leci, nie, stoi tam, stoi tam. Mamy Max Power! Mamy Max Power, no ale tym tempem to... No zajebiście są te teleporty po prostu. To ja mam Max Powera, gostek! Ultimate! Proszę, niech to wejdzie, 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 niech to wejdzie. Weszło! Bo tu się czas kończy, kurczę, 60 sekund. Dobra, wysysamy mu dupę! I jeszcze kopa w dupę na koniec! See ya, frajerze! Ładowanko, ładowanko. O, obydwaj do Max Powera się sadzimy. Aj, postanowił strzelić Ki Blasta, no, niefajne, niesportowe zachowanie.
Teraz, teleport na plecy, teleport na plecy, proszę, teleport na plecy. Teraz, teraz, teraz. Jest! Proszę, niech to trafi, niech to trafi, niech to trafi, niech to trafi. Traf, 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 traf! Jest! To go musimy kończyć! Półtora paska zdrowia. O kurde, chyba nie.
神経なエネルギーだぜ。
A, jeszcze stoi, jeszcze stoi!
命を懸けて戦う。
Zesraj się, nie dbając o życie! Elo, gościu, jestem nie... Nie, jeszcze mam Mister Satana!
私はミスター・サタンだぞ。
O kurde, to będzie zemsta za córkę teraz. Nie no, byłem przekonany, że już mu punktów nie starczy na kolejną postać, ale chłop ma lagi swoją drogą.
終わりだ。お 近づ きの印に。
O kurde, to ja tu przegram na czas, jak tak dalej pójdzie. O, jeszcze dostałem prezent bomba. A, to się pakuje. A, dobra, to obrażeń nie robi. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam jeszcze parę sekund. Na ultimate'a walnie. Tepnij się, tepnij się. Dobra, mam go. 10 sekund. Teraz, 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 teraz. Jak to wejdzie i zadam mu jakiś mega duży damage, to mam chyba jeszcze szansę, żeby wygrać. Kurwa, nie weszło!
これでとどめだ。
Ciągnij kichę, kurwa, po ulicy, wieśniaku! Ach, timeout! No i gość wygrał, bo miał skitranego Mister Satana w dupie na koniec. Ach, trudno, dobra walka to była. <laughs> Okej, a to było na tyle, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć.